Dick mode was activated. Uh, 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 uh. Dick mode.
Hello, moi kochani. Um, dzisiaj momio. Chwila. Chwila, bo nie mam jak pisać. Przerwa. Okej. Um, ja chcę wam powiedzieć, że ja jestem spłukana. Znaczy nie w szafirach, w szafirach nie. Um, I um, kupiłam nowe ciuchy. Trzy w sumie tylko, no bo kupiłam je z bazarku. No to wiecie jak to. Mm. Mam tu jakieś cztery, patrzcie, randomy się dobijają. O, momo. Ale beznadzieja. To mi przecież tak mało da. Co ty sobie myślisz w ogóle? Um, dajcie mi, daj mi ktoś, um, nie wiem, no momio koron, mo, momo. Momo, momo korona. Um, czekajcie. Zobaczyć moje stare posty. Patrzcie, jak to działa w ogóle. Momio nie jest dostosowane do takiej rozdzielczości. Okej. Mm. Patrzcie, tyle krzyczałam, to była jakaś moja era krzyczenia, nie wiem. dwa tysiące siedemnasty, ja byłam jakaś nienormalna wtedy. Nie zaczynaj dzisiejszego dnia oraz zapamiętywania wczorajszych zmartwień. No, łatwo mówić, ciężej zrobić. Mm. Miłość może spowodować powolną i bolesną śmierć. A nie, patrzcie, przesunęło mi. Nie, no przesunęło mi. Przesunęło mnie, patrzcie. Znowu te głupie słowa leci. Jak mogę ją zabić? Się, ja chciałam ją zabić często się um, jakieś cytaty głupie. Ile razy ja mam mówić, żebyście mi nie spamowali tymi zaproszeniami do znajomych? I tak nie przyjmę. Okej. Ja bym poszła gdzieś tak tutaj. Mm, czekajcie.
Na górze róże, na dole linie. Chinki są ładne, a Chińczycy nie. Hashtag Chinki. No, e, ja bym tam nie... I, że, że, że co? Ale ty wiesz, że, że wiesz, że wiedziałeś, że... Ale ja bym nie, ja bym nie ten, że Chinki, a Chińczycy nie. A że co? Że byłeś, widziałeś. Okej, nieważne, idziemy dalej. O, to jest akurat świetne, ja to uwielbiam. Um, jak tutaj widzicie, <clears throat> zrobiłam nowy look dla Emilii. Powinni taki zrobić, a nie tamto, co zrobili ostatecznie. Mm, mm. Jack, ja ci tego nie wybaczę. Usunąłeś mi najważniejsze posty, a tak w ogóle to koniec bana. No, czyli tutaj niektóre posty w ogóle już nie zobaczymy. <laughs> W ogóle już nie zobaczymy. <coughs> Sorry, kaszlę, mam, um, mam gruźlicę i lekarz kazał siedzieć w domu. Mm. Chwila. Kichać mi się chce. Okay. Siedzi mi w nosie. Mam, ja mam was, no co bez sensu, beznadziejny post. Um. O, jak był taki bug, każdy, każdy, każdego się takie coś pojawiło. Wiecie, podobno u mnie jest tylko jeden programista, więc nie dziwię się, że takie rzeczy się dzieją. Stwierdzili ten nos głupi. Um, ale bity. Chwila. Nie, bo mi dadzą copyright, jak nie mogę tego puścić. Um, Momio, twoje ciuchy to dno, to nie ma żadnego związku z Wielkanocą, oprócz tego, że są króliczki. A w sumie pra- prawda, tamta kolekcja była beznadziejna, patrząc na to, że to była rzekomo yy, wielkanocna kolekcja. Mm. O, to też jest świetne, patrzcie, wielkanocny królik. Mm. Mm. Słuchajcie, moi poddani, jak ktoś was kiedykolwiek wyzywał, to podajcie mi jego nazwę, a ja go wsadzę do lochu. No, do dziś tak robię. robię. Sorry. Um, do dziś tak róbcie, bo ja wciąż mogę wsadzić do lochu.
Dzisiaj zamiast do szkoły jadę na Jump Areny, juhu, ale frajda. Wiecie, że ja sobie tam nogę rozwaliłam, to była masakra. Mówiłam, że hejka, ale było fajnie na wycieczce, ale ja wam nie powiedziałam, że sobie nogę rozwaliłam. Hashtag wielkanocny pokój. Um, mm, aha! Nie wiem, czy... A nie, sorry, trochę mnie widać, nie mogę tego tak. Okej. Jena, taka pani rzucała chomikiem na musicali. A wy chcecie, żeby umarła. Niektórzy przecież rzucali zwierzętami o beton, a ona tylko o zwykłą, miękką poduszkę. A najważniejsze jest to, że ona tego żałuje, a chomik żyje, wy głupie Chinki. Um, I tutaj się kończą moje stare posty. Już jest dwa tysiące dziewiętnasty, napisałam sobie z drugiego konta. A, a ja wam powiem czemu, bo ja usunęłam tamte następne posty, bo ja później oddawałam to konto. Um, no ale ta osoba tego nie używała. To ja uznałam, bo ja trochę nie chciałam też, żeby ona te posty widziała, a nie później. Jak jej to konto oddawałam, to one były trochę takie, wiecie. No, no, tak powiem, takie... Mm, znaczy te też bym usunęła, ale one się nie, nie ładowały już później z jakiegoś powodu. Zlagowało mi się momią. A w sumie dobrze, bo teraz są wspomnienia. E, chociaż jestem ciekawa, jakie później miałam posty, a tego już chyba się nie dowiem. No dobra. E, no i patrzcie. Mm, tutaj na przykład e, nie ma w komentarzach nigdzie. E, Patrzcie, cztery komentarze, ale nie widać tu nigdzie jakiegoś Kazamo. Boże, on nie istnieje w ogóle. Ja mówię to, ona ja go wymyśliła i on już nie, on w ogóle nie istnieje, on nigdy nie istniał. To ja nim byłam cały czas, no właśnie. E, I te sprawy. E, patrzcie, ja wpiszę Kazamo. Kiedyś się wyświetlało jakieś Kazamo dwa chyba. <laughs> Ale teraz się nie wyświetla, bo ja to usunęłam wszystko, widzicie? E, no, więc to tyle na dzisiaj. Nie wiem, to jakiś konkurs. Nie wiem. Ale ja to zrobiłam, ja to, to chciałam udostępnić, nie to. No dobra, to na tyle. Na razie, pa!
G S K za oglądanie.
S T Ds. They make my coochie itch.
Thanks for watching.
It really stings. No matter how many baths I take.